Dzień dobry. To mój pierwszy film. Nie widzieliście moich filmów, bo to mój pierwszy właśnie. W ogóle o mnie nigdy nie słyszeliście. Powiem kilka słów o mnie. Jestem Dawid, bardzo lubię Minecrafta. I teraz gram na serwerze, który jest publiczny dla was wszystkich. Codziennie go włączam o 15:30, 15, no coś takiego, 16 czasami. Dam wam IP 1, 2, 3, 5, aternos.me. Wersja 1.20.4. Dobra, dam wam wpisać, gdzieś zapisać, dajcie pauzę sobie. Można kupować rzeczy, w sumie można tu zarabiać pieniądze. To takie wirtualne. Patrzcie, 50 zł. No, miecze. Można kupować właśnie za te złoty, bo takie patyki, czekaj, w mieczach jest dużo tego. To za 0 zł, 0 zł się po prostu klika i zdobywa. Gdzieś tam miecz złoczyńcy ktoś sprzedał w ogóle. Nie wiedziałem, że on się sprzedaje, dobra. Tu jest bank, tu jest sklep z ubraniami, można kupić różne ubrania. W ogóle, no teraz grają jacyś inni gracze, Wojtek, Kinga i ten Ksyr Vertex się to czyta. To jest Piotrek. Możecie zapamiętać. Będzie więcej tych rzeczy. Będzie więcej tu. No. Co ten serwer ma w sobie takiego fajnego? To jest serwer survival, który jest uproszczony. No tu normalny świat, nie płaski. To nie jest płaski, tylko teren płaski, żeby zbudować strefy. I właśnie, żebyście sami nie musieli domku budować, mamy coś takiego jak wolne pokoje. Tak. Na razie jest jeden pokój, ale będzie ich więcej. Na czym te pokoje polegają? No, że się tu mieszka po prostu tyle, tak się otwiera kluczem.
40 zł miesięcznie się za nie płaci. Oczywiście tych serwerowych, ale uwaga, 5 pierwszych osób, które z tego filmiku tu dojdą, dostaną 500 zł. Nie, co ja gadam. 2500 zł. Darmowy klucz do pokoju. Właśnie oczywiście zbuduję tu więcej. I jeszcze jakieś rzeczy tam zobaczę, jakieś ubrania ze sklepu, zobaczymy. A jak się ma, tutaj kupuje się pokój. Oczywiście wy też dostaniecie w gratisie ci, co dojdą. To mają. No to dostałem po prostu darmowe pieska, kotka, co tylko chcą. Oba nawet zwierzaki jakieś. Dobra. To nie jest na tyle. Tu są sejfy dla tych, co mają dużo pieniędzy, żeby sobie schowali, żeby nikt nie ukradł. Pieniędzy, przepraszam. Dobra, i tutaj no oczywiście można swój pokój, tu, znaczy dom. Tu ktoś kliknął Piotrek. Ach, to dla administratorów wam nie powiem. Dobra. Tu basen ktoś zniszczy, ale tu był. Parkour chciałbym jeszcze pokazać. No, w następnym filmie pokażę, jak się go przechodzi, ale te płytki są po prostu checkpointy. Kto tu zrobił? A, dobra, tu się klika. Wygrywa się 500 zł. Jak coś, to usuwam, bo ja też lubię pograć na survivalu. To by było na tyle. Żegnam się z wami. Pa, dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Pa, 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 pa.